Być w Maroku, mieć taki widok i się piwa nie napić. Casablanca. Marokański haszysz. Dobra, moi drodzy, to na 100% alkohol w Carrefourze możecie kupić. Tyle, że to jest tak, że musicie minąć Carrefour i zaraz dosłownie za Carrefourem jest taki, nie wiem jak to nazwać, taka ich dodatkowa część, w której można kupić alkohol. I mają tam wszystko. Wrócić możecie sobie tak samo 19 albo autobusem 29, ale jeżeli jedziecie późnym wieczorem, to koszt wzrasta z 2,5 do 3,5 od osoby. To już jest u nich jako tak zwany nocny. Co jeszcze? Powiem wam tak, no jak te ulice wyglądają za mną, to widzicie, a jak wyglądają już na terenie Medyny, to zobaczycie właśnie za sekundę. Bo znowu weszliśmy na Stare Miasto. Nocuję oczywiście standardowo, jak to zawsze u muzułmanów. Także tutaj nic się nie zmieniło. No i co? I mam specjalnie skierowaną kamerę na siebie, że nawet jakby ktoś mi robił awanturę, że nagrywam czy coś, to żeby nikt się do mnie nie przypieprzył, że nagrywam kogoś. To zawsze pokażę, że nagrywam siebie. Na tej zasadzie. Ale musicie wziąć też poprawkę, że to miasto jest zbudowane na wzgórzu. Że Medyna jest zbudowana na wzgórzu. Lepiej niż Aman, bo w Amanie tych wzgórz to tam było od cholery. W Amanie tych wzgórz było od cholery. Zobaczcie w ogóle, jaka szerokość ulicy. Na szerokość barków. Od ściany do ściany. O, tu już muszę bokiem. W Amanie tych wzgórz było więcej, więc i schodów było więcej. Tutaj jest troszeczkę mniej, ale to jest, no słuchaj, no to jest pieprzony labirynt po prostu. Różnica jest taka, że w Jerozolimie, które pamiętacie, że to jest pieprzony Alcatraz, tak to nazwałem, tam nie było takiego oświetlenia, tam było ciemno. Po prostu, no. Tam było ciemno. Tam były światła tylko co jakieś tam większe takie skrzyżowanie. Tutaj natomiast jest normalnie w miarę regularne oświetlenie, że nawet w tej chwili wy mnie widzicie, a nie muszę używać Kamery przedniej. Kamerę obróciłem, żeby pokazać mozaikę. Coś mi kapie z góry, nie wiem, co to było. Także tak, moi drodzy, no stare miasto no, ma swój urok. No, można wejść na parę godzin, żeby sobie zobaczyć, jak to wygląda, że to jest trochę inny świat. A później gdzieś sobie nocować na przykład i zwiedzać nowe. No i co? I widzimy się chyba na tarasie. I tyle. Na razie. Cześć. Marokański haszysz. Moi drodzy, tak wygląda panorama Fesu nocą. Gdzieś na dachu. Tak to wygląda. Być w Maroku, mieć taki widok i się piwa nie napić. Casablanca. Moi drodzy, to jest jeden z tych momentów, kiedy człowiek specjalnie wstaje o wschodzie słońca tylko ze względu na to, że prowadzi ten kanał. Centralnie przede mną jest północ. Dlatego za mną jest południe, a to znaczy, że tam mam wschód. Tak wygląda wschód słońca w Fezie. Dlaczego? No dlatego, że jest zachmurzone niebo. Myślałem, że będzie to lepiej wyglądać. Bo pomyślcie sobie, jakby stąd wychodziło piękne słoneczko, jakby nie było tego zachmurzonego nieba i oświetlało to wszystko. To miasto jeszcze śpi. Co jakiś czas słychać tylko piejące koguty. Za dużo ich tu nie mają, ale mają.
Liczyłem na to, że to słońce będzie pięknie te wszystkie domy oświetlać, no ale się przeliczyłem. Słuchajcie, mówiłem o tym, a to w sumie usiądę sobie w tą stronę, to przynajmniej będziecie mogli gdzieś tam za plecami widzieć panoramę. Mówiłem o tym, że w tym mieście można kupić haszysz za 200 dirhamów. Jeżeli znajdziecie dobrego lokalsa, no ale to ci, co się takimi rzeczami zajmują, to wiedzą, jak wybrać człowieka. Czyli nie bierzcie pierwszego lepszego, że słuchaj, friend, do you want hashish? Nie. Pogadajcie z nim, jaki to jest gość, trzeba go wyczuć. Za 200 dirhamów dostaniecie, no to będzie gdzieś na zdjęciu, mniej więcej no z tyle, w sensie w długości i na szerokość tak powiedzmy koło 1 centymetra, pół centymetra grubości. To jest jakieś 90 zł. Także naprawdę bardzo, bardzo dobra cena. Jeżeli ktoś nigdy tego nie palił, oczywiście zawiera w sobie THC. Działa podobnie. Działa podobnie. Sorry, że będę się tak kręcić, ale jak widzicie, mam papierosa i nie chcę go, no nie chcę po prostu kiepować na ziemię, bo tu, gdzie mieszkam, jest tak ładnie, tak czysto, że aż nie wypada. Także dostajecie tego no, bardzo dużo. Działa, powiem tak, sympatycznie. No i co? Słyszycie koguty chyba w tle. Dzisiaj będziemy szli zwiedzać inne dzielnice. Mamy zamiar wybrać się na dzielnicę żydowską, dawną żydowską. Stwierdziliśmy, że jednak w Fezie no, będzie spędzonych więcej niż jeden dzień. Ile? Zobaczymy. No i co? Moi drodzy, przygody z Fezem. Ciąg dalszy. Po prostu.
To jest moment, żeby tu sobie zdjęcie zrobić. Tylko ja wyjdę jeszcze dalej, żeby już nie mieć w tle innych rzeczy. O!